Witam drogich internautów.
Witam, drogich Bambrów.
Tak.
To jest kolejny odcinek przygód Bambrów.
Dokładnie.
Dzisiaj chcemy wam zaprezentować, to będzie raczej krótki odcinek, ale chcemy wam zaprezentować, co się zmieniło, a zmieniło się całkiem dużo. No to tak, tutaj macie Polbruk kładziony, zapłaciliśmy za niego, tutaj nawet macie, jaka firma to robiła.
Firmę brukarską.
Myślę, że całkiem ładnie wyszło. Tutaj mamy sobie kominek taki ładny do grilla.
Tak.
Można sobie klapnąć, można sobie posiedzieć, popatrzeć. Możecie stąd od razu... Chuj mnie strzeli, kurwa.
Witam drogich internautów.
Witam, drogi Bambrów. To jest kolejny odcinek przygód Bambrów.
Bambrów.
Dokładnie.
Aha.
Ogólnie ten odcinek będzie raczej krótki. Chcemy wam pokazać, co się zmieniło. A zmieniło się całkiem dużo. Jak możecie zauważyć, jest położona kostka przez profesjonalistę opłaconego przez nas. Tutaj macie firmę. Nie znam jej, ale wydaje się, że dobrze zrobiła swoją robotę.
Mhm. I swoje musieliśmy zapłacić. Nie było to tak mało.
No, całkiem dużo. Musieliśmy ogarnąć materiały, zapłacić. Tutaj zobaczcie, możecie sobie usiąść tak przy grillu. Tutaj jest grill. I z tego grilla możecie zobaczyć most.
Kiełbachę zjeść.
W końcu zrobiliśmy most, żeby nie musieć pływać w kółko. A tutaj jest nasza latarnia morska. A jak jest latarnia morska, to zrobiliśmy też port.
Otóż to.
Port bardzo mi się podoba. Jest oświetlony ładnie. Też jest z kostki. Możecie powiedzieć port. Dwie łódki i jeszcze jakaś woda tu płynie. Otóż to. Łukasz, zaprezentuj.
Z miłą chęcią i klik. Trzeba chwilę zaczekać. To nie jest takie proste.
I proszę. I możemy sobie na legalu wypłynąć, jak szefowie. Bardzo mi się to podoba. Ja może wypłynę, a ty i pokażesz, jak z zewnątrz wygląda to.
Dobra, dobra.
Zapuść.
Powiedz kiedy. Dobra, zapuszczam.
Mi się wydaje, że ładnie to wyszło. O, jeszcze też zaczął padać. Dobra, weź to ten.
O.
Zgaś to.
Gaszę.
I można sobie, proszę bardzo, jak szef płynąć tutaj. O!
Oj, za szybko. Pospieszyłeś się.
Zatonęło. Dobra. Mamy wrak już jeden.
Teraz trzeba będzie uważać, żeby go nie stuknąć. Dobra, zamknę to.
Jeszcze pokażemy wam naszą bibliotekę.
A, tak, tak, no właśnie.
Biblioteka nie była pokazana.
Wejdź tam, Łukasz, i popraw. Najpierw.
A co jest niepoprawione? A, dobrze. Już.
Dobra. Jeszcze brakuje trochę książek, bo nie mamy skóry. Musimy sobie kijowek trochę więcej narozmnażać. I tutaj jest ta książka. Na razie nic w niej nie ma, ale jak ją klikniemy, to tutaj jest zejście na dół. A tutaj jest jeszcze jedna księga, ale ona służy kompletnie do czego innego.
Dobrze.
Dobra, chodźmy. Chodź. Trzeba zrobić jedną ważną rzecz. Musimy się pozbyć nawiedzonej grzybiarni. Przez tę grzybiarnię
Złe grzyby stamtąd wyrastają.
nie dość, że wyrósł stamtąd ktoś, kto nas okradł, to jeszcze ciągle tam się respią moby,
O, przestała się padać.
które zabiły już co najmniej dwóch Iron Manów. Łukasz, nie walcz.
No, a co jakby ci wszedł na plecy? I by ci zrobił plec, frajerze.
Ja bym zrobił akat. Dobra, tutaj macie nasze czułki nasze.
No, abyś nie zauważył.
Tutaj jest ten czułka, tu jest miodek, butelka mamy. Tutaj są, o proszę, szklane buteleczki.
Bardzo dobry miodek, ekologiczny.
A tutaj jest grzybiarnia. Nie wchodziliśmy tam od czasu, kiedy wyszedł stamtąd zdrajca.
To co, trzeba zajrzeć.
Chyba tak.
Powoli.
Osłaniam ci plecy.
O kurde, tego też nie spodziewałem.
Nikogo nie ma?
No nie, żadnych lokatorów.
To jest nasza szansa, chodź szybko.
Dobrze.
Palimy tę budę. W piździe pliet.
Niech płonie. O! Straży! Ratunku! Gdzie jest Ochotnicza Straż Pożarna Ostrowiec? Ratunku!
No co ty? Zwariowałeś?
Dobra, ucieczka. Nie! Ratunku!
Idź się ugaś w wodzie.
Biegnę. Biegnę.
Patrzcie, jak płonie siedlisko zła. Już nic stamtąd nie wyjdzie.
Kurde, się rozpaliło jak pochodnia.
No.
Szósty dzień tygodnia.
Dobra. Tutaj powstanie stajnia zamiast tego siedliska.
Mogliśmy sobie przed końcem zebrać grzyby. Znaczy grzyby.
Nie, to są złe grzyby.
No niby tak, ale w sumie grzybową to bym sobie zjadł.
Mamy w skrzynce.
A, uwaga na klienta. No, bardzo dobrze.
Niech płonie. Łukasz, pożegnaj się.
Żegnam.
Ja też żegnam. Zobaczymy się w następnym odcinku.
Dokładnie. Żegnajcie.